Witam w kolejnym odcinku z serii Fable Zapomniane Opowieści. W tym odcinku dojdziemy do miejsca, w którym rozpoczniemy misję eskorta kupców. Po drodze oczyścimy wąwóz z bandytów oraz otworzymy jakieś demoniczne drzwi oraz znajdziemy jakiś kluczyk. Na pewno coś się jeszcze znajdzie. Wydamy nasze punkty doświadczenia. Tym razem wydamy trochę inaczej. Nie pakujemy w siłę, tylko fizyczna tarcza, która pozwoli nam zwiększyć combo. Zaraz wytłumaczę, jak działa. Oraz trochę mocy magicznej.
Magic power increases your capacity for storing mana.
Dobra, już nie gadaj, już nie gadaj. Tak, mistrzu coś tam gadał. A, chwila. Jeszcze coś mogę? Tak, mogę. Jeszcze w siłę. Fizyczna tarcza. Mamy ją teraz tutaj.
The map room is next.
O, zwiedzają gildię. Dobra, niech zwiedzają.
How's it going?
Shift teraz tutaj sobie kręcimy rolką, nawet wybieramy, bo już mam dużo czarów.
Have a look over there.
Fizyczna tarcza.
Please, don't hurt me.
Spokojnie. Gdy ktoś uderzy w fizyczną tarczę, nie my otrzymujemy obrażenia, tylko dostajemy te obrażenia na magię,
You're sure to find something to suit you.
a nie na życie. Ale ponieważ kupiłem, no, wyćwiczyłem sobie tą umiejętność, która nie pozwala ładować magii, kiedy jest włączona, to kupimy sobie trochę potów. Kupię ich trochę, powiedzmy, cały sklep. No. Oraz kupię jeden podarunek, mogą być czekoladki.
Farmers have had stuff stolen.
A teraz biegniemy.
Do I they were.
Saber's the name of this hero.
Dobrze, teraz jeśli się przyjrzycie, nie ładuje nam się magia. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mam włączoną tą tarczę, która wydaje niezbyt przyjemny dźwięk, no cóż. Teraz już to normalnie nam się magia ładuje. No ale cóż, ta tarcza jest naprawdę bardzo przydatna. Wejście do wielkiego lasu. Tutaj oczywiście jakieś zwierzaczki się pojawiają, jacyś bandyci na pewno też będą. O, to był całkiem spory żuk. Oj, przypadkiem wyłączyłem tarczę. No. Aha, to też są bandyci. Dobra, umrzyjcie.
Compliments of the day's new sir.
No, no, no. Ktoś chce się bić? No tak, żuk najbardziej chciał się bić.
Te są całkiem wytrzymałe niż te na naszym treningu. Wytrzymalsze. Sorki. Dalej, dalej, dalej. Jezioro w wielkim lesie. Kolejny bandyta strzelił nas z kuszy. Oczywiście nawet tego nie poczuliśmy. Oprócz utraty many. I tutaj jest pierwsza skrzynka srebrnych kluczy. Na niej jest cyfra 5. Potrzeba do jej otworzenia 5 srebrnych kluczy. Taką ilość mamy. Otrzymujemy pota na życie. Takiego oto pota oczywiście możemy wypić. Tak jak mówiłem, takie poty zwiększają nam ilość zdrowia. Maksymalną ilość zdrowia. Jeszcze bandyci. Śmiało bijcie, to nie boli. Tylko drogie jest. Muszę poty kupować. O, kupiec chciał się bić. Tak, no dobra, walcz. Pokaż. Proszę nie patrz na mnie tak. Simple. Proste. Jak proste, to proste. Dobra, dobra, nie mam czasu.
Easy.
Idziemy, idziemy. O, patrzmy, jak kupcy się biją.
Easy.
Jeśli ktoś zauważył, bo mała wycinka sceny, bardzo przepraszam.
Dead. Thought so. Leave it with last
Mam nadzieję, że nikogo nie denerwuje dźwięk tej tarczy. Tak jakby szum. Tutaj znaki.
Some bandits have set up a toll in this region.
Uwaga, bandyci, coś tam, coś tam.
Be careful.
I hope you got the gold they want. These bandits will kill us for fun.
I'm afraid this path is private. It'll cost you to get through.
My już z mieczem na niego, on dawaj kasę.
Or we can always use your head as an ornament. Either way suits us. So, unless you're wanting to end up dead, you'll hand over your shinies.
Nie dam kasy.
Is that the gold? Here, give it here. Come on, I ain't got all day.
Idziemy. I bandyci się oczywiście nas obrażą, no bo chcą pieniędzy za przejście.
He's trying to slip past. Get him!
Chcą, żebyśmy zapłacili my to, ale nie ma szans.
Hero, your will energy is low.
Tak.
What's that?
No niestety. No. Bandyci zjechali nam całą magię, przez co przebili się przez naszą tarczę i nas uderzyli, zjeżdżając moje combo. Mocno biją ci bandyci.
Hero, your will energy is low. What's that?
Dobrze, jeszcze tamtych załatwimy. Ej. Tak, odrąbałem mu głowę. Co ja zrobiłem? Chyba wypiłem potka. Potiona, cokolwiek. Eliksir. Szkoda, bo aż taki ranny nie byłem. Wybuchowe beczki. O, nie rzucać tak. No tak, to jest jeden błąd w sterowaniu, że bieganie i atak ten przebijający bloki jest na tym samym guziku i po prostu się czasem... Jak chcesz biegać, to <laughs> zaczyna nawalać w powietrze.
You have reached recognized status.
O, dostałem jakąś tam rangę. Zwiększenie mocy płomieni. Takie klejnoty, cokolwiek to jest, możemy umieszczać w broniach, które mają na to wolne miejsca. Zdaje się, że taka broń gdzieś tutaj będzie. W tej skrzynce chyba nie. Nie, tu jest 500 sztuk złotych, jeszcze zarobiliśmy. A w tej skrzynce jest stalowy Oskar. Broń. I ten stalowy Oskar jest gorszy o dwa obrażenia, dwa punkty obrażeń, coś w tym stylu, ale za to ma jedno wolne miejsce, które możemy zająć jakimś tam zwiększeniem mocy. Tym razem to jest moc płomieni. No i ponieważ teraz on już podpala, warto byłoby go używać. Tak też robię. Tak, używaj broni. Super. Osobiście wolę miecze niż jakieś tam kosy. Ale dobra, nic nie szkodzi. Tu są demoniczne drzwi.
This is the deal. You perform an act of great evil in my sight, and I'll pop open.
Wymagają, żebyśmy zrobili coś złego na ich oczach. Na razie ich nie otworzę, zrobię to później. O, hobbesy.
Wejście na tę lokację, tym samym odblokowaliśmy ten portal. No, nie chcesz teleportować. No i od tego momentu możemy się w to miejsce teleportować. O, kupcy się biją. Ale doświadczenie jest dla nas. W końcu my jesteśmy bohaterem.
Compliments of the day.
Miejsce jest w tą stronę, ale zanim to pójdziemy tutaj. Do różanego domku. Może schowajmy broń.
I never open on a first date. My heart has been broken too many times before. I can only let someone who really loved me through.
Tak, te drzwi są bardzo szczęśliwe, coś tam, coś tam. I żeby pokazać, jak bardzo je kochamy, dajemy im czekoladki.
Oh, you really know how to treat a door. I will always be open to you. You've made me so happy. I can feel pebbles welling up in my eyes.
I tym sposobem otworzyliśmy drzwi. Możemy dać im dowolny podarunek i tak się otworzą. Czekoladki są najtańsze, więc myślę, że to najlepsze rozwiązanie. I wchodzimy do bardzo ciekawej lokacji. Tutaj takie tam wystawne łóżko. Mamy w rogach jakiś fetysz. Ale tutaj, za parawanem, znajduje się skrzynka. Z kompletnym zestawem mistrza woli. Może nie całkiem kompletnym, bo brakuje tutaj kapelusza. Możemy wejść w zestawy i go ubrać w całości. Skoro już się tak świecę, to już go ubiorę. Więc w nim pochodzę chociaż chwilę. O, tutaj jeśli mamy takie coś i rozkopany taki okrąg, jakby ziemia jest tak rozkopana, a w lewym <laughs> dolnym rogu pojawia nam się łopata, to znaczy, że tu coś jest. I wtedy wybieramy kopanie, w tym przypadku na F1. I na pewno coś znajdziemy. Tym razem jest to srebrny klucz. Tutaj mamy chwasty. Dostajemy zło za ich rozwalenie, ponieważ to są czyjeś chwasty i on może nie chce, żebyśmy je wyrywali. Ale cóż, ja chciałbym tą skrzynkę otworzyć i zobaczyć, co jest w środku. W końcu 500 sztuk złota piechotą nie chodzi.
Tak, znowu się pojawiły złe stwory. Tam nieważne. Mówimy F1, oczywiście przypominam. Pojawia się nam automatycznie. Już prawie było. A i walczy ryba, walczy. Ryba księżycowa. Jaskinie w wielkim lesie. Przy walce z tymi hobbesami najłatwiej jest najpierw zabić magów, ponieważ bardzo mocno uderzają, a same dużo życia nie mają. Tu są kolejne drzwi.
I need to see your combat multiplier get higher before I swing a jar.
Te drzwi chcą, żebyśmy wbili wysoki mnożnik. Po prostu wysokie kombo musimy wbić. Powyżej 13 podobno wystarczy. Ja przyszedłem tu z kombosem 15 i wystarczyło. Dobrze. To w tym miejscu już zakończę ten odcinek zakończę. Misję kolejny odcinek rozpoczniemy w tym miejscu. Gdy przejdziemy przez tą dziurę, tak, przez tą jaskinię, wtedy rozpoczyna nam się misja. Także żegnam się, cześć.